Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać dwa jajka niespodzianki. Teraz będziemy ważyć nasze jajko. Uwaga, ile ma? 25 gram. Teraz będziemy je otwierać. Jezu, jaka ja jestem ciekawa, co w nim będzie. Już nie mogę się doczekać. Siup. I otwieramy. Powolutku. Jedną połówkę. Wyjmujemy środek, żółtko. Co? 500 złotych? Ciekawe, czy prawdziwe. Zaraz zobaczymy. Pod światło. Jest prawdziwe. Wow, ale żeby do jajek 500 złotych? Jajko numer 2, bonus! Uwaga, wyjmujemy znowu żółtko. <laughs> Jakaś karteczka? Prima aprilis? Teraz pokażemy, jak to zrobiliśmy. Teraz składamy. Znowu składamy na pół i tak zwijamy. O, no trochę się nie udało, ale już wkładamy do naszego żółtka i wkładamy do białka. I zamykamy sreberkiem. I teraz drugie białko wkładamy do sreberka. I te dwie części naszego jajka złączamy i powolutku zamykamy.
Złączam.
Złączamy i powolutku zamykamy. Tak. I już. Piękne jajko. To już koniec niestety. Ale myślę, że Wam się podobało. Subskrybujcie ten kanał.